Kolejną wakacyjną atrakcją i wyzwaniem, na które dzieci czekały z niecierpliwością, były warsztaty robienia pizzy w pizzerii Italia. Te kulinarne zajęcia rozpoczęły się od przygotowania i uformowania ciasta.
Ta mąka jest taka gruboziarnista, jak zauważyliście, to jest mąka krupczatka. Specjalnie po to, jak będziecie teraz pracować i rozciągać to ciasto, uciskając ruchem okrągłym dłonie, wam pokażę, jak to będzie się wszystko odbywało. Ta mąka jest po to, bo jak ciasto się będzie kleiło, to wy przekładacie ciasto na drugą stronę i po prostu uzupełniacie brak tej mąki, dobrze? Słuchajcie, złóżcie sobie dłoń jedną na drugą. Uciskamy sobie kuleczkę i obracamy tą kuleczką po blacie. Jednocześnie przekładając na drugą stronę, obracamy cały czas.
W trakcie warsztatów dzieci miały okazję poznać cały proces tworzenia pizzy, od przygotowania ciasta przez jego formowanie, aż po dekorację i wypiek.
Wypiek takiej pizzy to jest około trzech czterech minut. Ale w momencie, gdy tutaj mamy dużą ilość tych pizzy, czyli no pierwszy rzut będzie bardzo szybko, już na drugi troszeczkę trzeba będzie poczekać, bo jednak troszeczkę się ten piec wystudzi, ale proces jest bardzo szybki, także naprawdę.
Taki piec jest w stanie pomieścić na raz ile pizzy?
dwanaście pizzy. Także trzy razy będziemy.
Dzieci na pewno cierpliwie poczekają.
Oczywiście, że tak. Ale oprócz tego mamy napoje, lemoniadę, także dzieci będą zajęte.
Spotkanie w pizzerii okazało się nie tylko nauką, ale także prawdziwą kulinarną przygodą, która rozbudziła dziecięcą kreatywność i dała pierwsze doświadczenia w świecie gotowania.
Szynkę tą i jeszcze mięsko. Jeszcze lubię to mięso, więc też dodałam kiełbasę, trzy ziarenka tej kukurydzy i dużo sera. Jadam co miesiąc, co dwa.
Najczęściej wybierasz z jakimi dodatkami?
Yy, najczęściej bardzo lubimy margaritę, więc najczęściej ją kupujemy.
Ja dodałam tylko ser.
Dlaczego tylko ser?
Bo jakby lubię jeść margaritę, a margarita składa się z sera.
Ja ananas, kukurydzę, paprykę i kurczaka, no i ser.
Czyli taka egzotyczna pizza.
Tak.
Lubisz na słodko?
No.
Wizyta w pizzerii zakończyła się smaczną degustacją. Każdy uczestnik spotkania mógł zjeść swoją własnoręcznie przygotowaną pizzę. Było pysznie.